Posłuchajmy śpiewu ptaków, słońca nie zabraknie nam. Wśród uśmiechów, gestów, spojrzeń razem osiągniemy stan rozmarzenia, ukojenia, przecież o to chodzi, więc daj namówić się, bo czuję, że masz na to chęć. Z tobą spędzić chcę ten dzień, a wieczorem aż do nieba, jeśli chcesz, znów zabiorę. Z tobą spędzić chcę ten dzień, noc i ranek. Widzisz, że jest przecież nam to pisane. Z tobą spędzić chcę ten dzień, a wieczorem aż do nieba, jeśli chcesz, znów zabiorę. Z tobą spędzić chcę ten dzień, czy się zgodzisz? Do siódmego nieba drzwi znów otworzyć mi. Jeszcze mocniej się postaram, teraz wiem, jak bardzo chcę być przy tobie i już nigdy na krok nie opuszczać cię. Jak to robisz, co masz w sobie, że tak szybko stało się? Jeśli mogę, kiedy zasnę, widzę ciebie w każdym śnie. Z tobą spędzić chcę ten dzień, a wieczorem aż do nieba, jeśli chcesz, znów zabiorę. Z tobą spędzić chcę ten dzień, noc i ranek. Widzisz, że jest przecież nam to pisane. Z tobą spędzić chcę ten dzień, a wieczorem aż do nieba, jeśli chcesz, znów zabiorę. Z tobą spędzić chcę ten dzień, czy się zgodzisz? Do siódmego nieba drzwi znów otworzyć mi.